Siemanko, z tej strony Legox, a dzisiaj wam nagram recenzję zestawu Quinjet Avengersów. Przejdźmy do samego zestawu. Liczba elementów siedemset dziewięćdziesiąt pięć. Numer zestawu siedem sześć dwa cztery osiem. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci. Cena katalogowa czterysta czterdzieści złotych. Na szczęście ja dostałem w prezencie. Same fig- sam zestaw liczy pięć figurek. I te figurki serio są doskonałe. Loki jest ładną figurką. Ma dodatkowy grymas twarzy. Taki jak już go pobili i założyli mu kaganiec. Żeby nie dał się, <laughs> ale pięknie. I ma dodatkowe włoski. Pyk. Takie długie, bez hełmu, żeby jak już go zakują w kaganiec, to żeby e, miał, nie miał hełmu swojego. No i te, warto powiedzieć, że te rogi są takie fajnie gumowe, więc się nie zepsują. Sam Thor, no to taka klasyczna figurka. Ma dodatkową grymas, jak jest takie, ale faza! No i no co? Ma dodatkowy piorun, bardzo rzadki element, jak chodzi o Lego, Mjolnir, jego piękny młot i pelerynka. Szkoda, że nie ma nadruków na nóżkach, no ale już nie będę się czepiał. Nasz Tony Stark, Iron Man, Żelazny Człowiek. Dużo ludzi, ludzi go nazywa różnie. Piękna figurka sama w sobie. No ma wszystko nadrukowane oprócz rączek, no ale po co rączki w, tak, w Iron Manie? W filmie nie było. Oczywiście otwierany hełm. Fajnie, że dali ten no, nowszy, bo on się lepiej trzyma niż w tamtej starej bazie. No i ma oczywiście e, dodatkowy grymas twarzy technologiczny. Pięknie, pięknie. Ale szkoda, że do niektórych figurek nie dołączają po prostu, jak nie ma tego i takiej twarzy dziwacznej. Czarna Wdowa, jak Czarna Wdowa, ma pałki elektryczne, tutaj jeszcze pracuje dla tarczy, ale śmieszne, jest Avengersem, a pracuje dla tarczy. Dodatkowy grymas twarzy wkurzony. No co, ładna figurka. Kapitan Ameryka. Szkoda, że nie ma nadruków na nóżkach, choć nie wiem, czy w filmie były.
Jego piękna tarcza, dwa grymasy twarzy, jak jest zły i jak jest miły. No i ta główka od Buzza Astrala. Pięknie. E, jeszcze zestaw ma takie dodatkowe ala elementy, żeby włożyć Iron Mana, przyczepić, żeby latał obok, obok Quinjeta. No i jego blastery. No i włosy Tony'ego Starka, jakbyśmy chcieli mieć go bez hełmu. No, same figurki bardzo ładne. Ale przejdźmy do gwoździu programu, czy jak to się mówi. Quinjet. Piękny zestaw. Widać tu, że jest siedemset dziewięćdziesiąt pięć klocków, tak myślę. Ma rozkładane takie ala skrzydła dodatkowe. I tu, o. To jest składane. Zaraz przejdziemy do minusów, ale to jest składane. Tutaj możemy wystawić chłop Quinjeta i zrobić, że wylatuje chłop z lotniska. Tutaj to, to też jest składane. Pokażę wam kabinę, tylko przybliżę światło. O! O! Taka technologia, że ja nie wiem. Ciekawe, czy Czarna Wdowa umie w ogóle się posługiwać taką technologią. <laughs> Ale jak już kieruje tym, to na pewno umie. Przejdźmy do środka. Ma... Quinjet ma dwa wejścia do środka. Jakbyśmy chcieli wejść do środka, to może można dwoma wejściami. Albo tyłem, gdzie tyłem jest lornetka przyczepiona, klucz francuski, nie wiem, jak on się nazywał. Nic nie mówcie, ja się nie znam na takich rzeczach. E, walkie-talkie. No i czarne kajdanki. Jak chcecie tak mieć dwie pary kajdanek, to możecie wziąć lornetkę, bo po co komu lornetka albo walkie-talkie. No i tutaj można wyskoczyć, oczywiście, ale jeszcze mamy jedno wejście, czyli wejście od góry. Nie wiem, jak wam to pokażę, bo e, nie będzie to łatwe. O, tak mogę. Tutaj możemy otwierać, piękna technologia. I mamy siedzenia. Powiem tak, mieszczą tutaj się wszyscy Avengersi. Thor, Kapitan Ameryka, K, Iron Man, Czarna Wdowa, Hawkeye, no i Hulk, jak zrobicie go w ludzkiej postaci, bo Big Fig się tutaj niestety nie mieści. No, powiem tak, bardzo ładny zestaw. Niestety wam nie pokażę go w tutaj, w, e, W trybie lotowym na tej podstawce, bo oczywiście on ma podstawkę, żebyście mogli sobie pokazać e, na, pod, na szafce, jak, jaki macie piękny zestawik. Tutaj wam nie pokażę, ale później wam pokażę, że w innym miejscu, nie na tej półce. No i dodatkowe naklejaski, jakbyście chcieli, żeby ten piękny Quinjet Avengersów był tarczy. Ja wykorzystałem już naklejaski, bo wykorzystałem do niektórych zestawów, które by się przydały. Same takie, to wam odczepię, bo już nie dam rady. To jest taki jetpack, nie jetpack, taki silnik rakietowy. Bardzo ładny, tutaj się rusza. Powiem tak, dużo <laughs> rzeczy się rusza w tym Quinjecie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. E, przejdźmy do minusów. To często odpada. E, szybka jest dobra. Tutaj te koła mega często mi odpadają. Nie wiem, czy to wina mnie, czy coś, ale one są mega upierdliwe. I <laughs> to jest śmieszne, bo żeby one tak się wkładały, to jak chcemy go zrobić na lotnisku, to tutaj jest taka dziura. Jeju. Tutaj to by się figurka zmieściła. Weźmiemy, o, Iron Mana, patrzcie. Stędy to on by mógł wyskoczyć i polecieć. <laughs> Chyba to tak nie było w filmie. O, właśnie o tym mówiłem. Tutaj też mi odpadło. Więc taka dziura to jest trochę... No, nie powie, nie powiem, że chyba nieprofe-, nieprofesjonalna. Nie powinno być takiej dziury w samolocie. Czaję, jak, czaję, że nie przeszkadza w locie, bo to jest jak koła są wystawione. No ale jednak <laughs> trochę słabo. Dobra, zaraz zobaczycie Quinjeta na podstawce. Czy właśnie nagrywamy na moim łóżku? Być może. Czy to jest jedyne miejsce, gdzie mogę wam pokazać Quinjeta na podstawce? Tak. Więc niestety figurki leżą, bo wam nie pokażę na, jak stoją, bo będą się przewracać, ale sam Quinjet na podstawce jest bardzo ładny. Można imitować, jak lata i turbulencje można robić. Mamy tutaj takie jeszcze te turbo, które można ustawić. Tutaj wam lepiej pokażę wtedy o to. Można. Można w różnych rzecz, miejscach pokazywać e, Na tej podstawce, bo można dać go po prostu latającego do środka Avengersów albo na zewnątrz. Ale tak samo możecie zrobić po prostu na podstawce też y, siedzącego, bo kto wam zabroni. Ale tak samo możecie zrobić gigantyczny zlot, jak, nie wiem, silnik odpada albo coś, bo choć nie wiem, czy to tak mega wygląda. Po prostu, nie wiem, jak ląduje, o. <laughs> Możecie też zrobić. Myślałem, że to będzie ładniej wyglądać, że bardziej będzie zlatywać w dół, ale no nie. Sam zestaw bardzo ładny. Pierwszy raz już w filmie zobaczycie większość mojego pokoju niż, e, niż półkę. Powiem tak, ten zestaw jest bardzo ładny. Oceniam go gdzieś na osiem i pół, dziewięć. Bardzo ładny ten zestaw. Za cenę, nie wiem, nie znam się tak mega, ale myślę, że dobrze. I sorry za takie tuptanie podczas filmu, bo mój pies chce się dostać do mojego pokoju. <laughs> Więc do zobaczenia. Cześć.